Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże,
Ja staram się o tym mówić, dlatego że niewiele osób wie, ja przyznaję, że sam do niedawna nie wiedziałem, jak niesamowita była historia świętego Kolbe. To, co zrobił święty Kolbe. Gdy Niemcy na śmierć głodową skazywali ludzi w Auschwitz, to oni czerpali z tego satysfakcję, ale też pole badawcze. Oni patrzyli, jak ci ludzie umierają, a była to śmierć straszna.
zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie.
Gdy Niemcy wy, na śmierć głodową skazywali ludzi w Auschwitz, to oni czerpali z tego satysfakcję, ale też pole badawcze. Oni patrzyli, jak ci ludzie umierają, a była to śmierć straszna. Ja jako młody człowiek, student psychologii, napisałem pracę magisterską z tematu samorealizacja lęk wobec śmierci, gdzie badałem około setki osób, które były w hospicjach i którym było wiadome, że mają kilka tygodni życia, maksymalnie kilka miesięcy życia. Każdy z tych ludzi się bał. To jest ludzkie, to jest normalne, my się boimy śmierci, a lęk przed śmiercią jest lękiem nad wszystkimi innymi lękami, dlatego że po pierwsze boimy się samego aktu umierania, po drugie boimy się tego, co stanie się z naszymi bliskimi, którzy zostają zostawieni sami sobie, po trzecie boimy się tego, co będzie po drugiej stronie. Lęk przed śmiercią to jest lęk nad wszystkimi lękami. My się tego bardzo boimy. Natomiast sama śmierć w Auschwitz czy gdziekolwiek indziej to był lęk krótkotrwały, no bo jeżeli ktoś został zastrzelony, to oczywiście bał się, ale to trwało chwilę. Natomiast lęk, natomiast umieranie na śmierć głodową to był lęk nad lękami. Dlaczego? Dlatego, że Ten, ten lęk przed tym, co czekało takiego człowieka, był obliczony nie tylko na sekundy czy minuty, ale był obliczony na dni, czy nawet na dłuższy czas. Innymi słowy, ten lęk był jeszcze większy niż u człowieka, który wie, że za chwilkę musi umrzeć, bo on trwał wiele, wiele dni. Z drugiej strony była, był to lęk duchowy, był to lęk psychiczny, z trzeciej strony był to lęk fizyczny, dlatego że było to cierpienie fizyczne. Śmierć głodowa jest straszliwą śmiercią. Ludzie w tym momencie złorzeczyli Bogu, błagali Niemców o dobicie. I nagle przychodzi człowiek, który zgłasza się na ochotnika, na tą śmierć, umiera śmierć głodowa i on nie złorzeczy Panu Bogu, on nie złorzeczy Niemcom, on nie złorzeczy nikomu, on się do Niemców uśmiecha, uśmiecha się do swoich oprawców. Niesamowita śmierć, śmierć do tego stopnia niezwykła, że nawet Niemcy, ci ludzie bez sumienia i bez serca, patrzyli na Kolbe jak na postać absolutnie niezwykłą. Można powiedzieć, że oni już wtedy chyba mieli świadomość, że jest to postać święta. Ten człowiek do samego końca modli się nie tylko za swoich współbraci, którzy umierają na śmierć głodową, ale modli się także za swoich oprawców, za Niemców. To robi tak wielkie wrażenie na Niemcach, że proszę Państwa, ja na przykład nie wiedziałem o tym do niedawna, że śmierć Kolbe, świętego Kolbe była ostatnią śmiercią głodową w Auschwitz. Niemcy później, po tym, gdy zobaczyli, kogo zamęczyli, nawet ci ludzie bez serca i bez sumienia, nawet oni nie mieli już później sumienia, by kogokolwiek innego posłać na śmierć głodową. Przyznaję, nie wiedziałem o tym, że śmierć świętego Kolbe była ostatnią śmiercią głodową w Auschwitz, nawet na tych oprawcach. Wywarło to tak niesamowite wrażenie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty mocny, Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty mocny, Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie.